Prostuj ramiona. Uważaj, aby łokcie się nie rozchodziły, Bogdan, może ma za szeroko. Popatrz.
Wydaje mi się, że trenowali w czasie, w swoim wolnym czasie, bo z większymi obciążeniami rozpoczęliśmy pracę i świetnie sobie dawali radę. Po kontuzjach widać było, że Krzysiowi brakuje, a reszta to w sumie sprawna.
Dziś rozpoczęliśmy pierwszy tydzień z siedmiu zaplanowanych. Te siedem tygodni, które nas czeka do pierwszego spotkania ligowego, to będzie trochę bolało, ale na pewno no z czasem będziemy mieli efekt. Na pewno w ten tydzień poświęcamy główny akcent, to jest to przygotowanie ogólnosiłowe tutaj w studio mojej żony, znaczy w którym pracuje moja żona, i biegowy akcent. Oczywiście wieczorem trzeci trening, już piłka, od początku piłka. Wieczorny trening będzie poświęcony głównie dla handballu.
Ciężko było, jak widzieliście, było wyjątkowo ciężkie zajęcia. Po długiej przerwie, fakt, że mieliśmy program, który mieliśmy się przygotować do tego okresu przygotowawczego, ale ciężkie zajęcia.
Czy one rzeczywiście coś dają? Jak ty to odczuwasz?
Gdybyśmy nie robili nic, trzeba w to wierzyć, że coś dają.
Nie da się wejść w taki trening nic nie robiąc na urlopie. Co robiłeś w tym kierunku, żeby...
No, każdy z, każdy z nas dostał indywidualne takie to przygotowanie, szczególnie ostatnie dwa tygodnie przed dzisiejszym dniem już mieliśmy coś robić, trochę siłowni, trochę biegania, także jakiś ruch to był plus, plus jak pogoda sprzyjała, to jeszcze troszkę nad wodą się ruszało. Mi się wydaje, że dobrze, że taki pierwszy trening, ponieważ no tutaj Iwona, Iwona Wenta troszkę pobudziła u nas wszystkie partie mięśniowe. Dzisiaj to jeszcze był troszkę taki spacerek, jeszcze jeśli chodzi o, o przygotowania, ale od jutra już będzie na pewno ostro.